Siema mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Zapraszam Was na warsztaty artystyczne do Kijewa Królewskiego. Będę gościł u Was już drugi raz, więc widzę, że się podobało. Będziemy prowadzić warsztaty z tworzenia artystycznych płyt winylowych, jak i zrobienia kolaży. Oto są przykładowe płyty, które dostałem na wystawę. Również je zobaczycie i postaramy się stworzyć takie niesamowite dzieła sztuki. Będziemy łączyć retro muzykę na płytach winylowych z niesamowitą sztuką. Tylko wyobraźnia może was ograniczyć, więc wyrzućcie te słowo, ponieważ nie ma żadnych ograniczeń. Tu mamy kolaże przykładowe, które będziemy robić właśnie też na warsztatach. Tak oto prezentuje się praca. Jeżeli chodzi o technikę wycinania kolaży, jest to dosyć stara technika, zapoczątkowana przez kubistów, więc opowiemy też o historii kolażu, posłuchamy relaksacyjnej muzyki, posłuchamy o różnych innych akcjach związanych ze sztuką. To co, nie może was zabraknąć, trzymajcie się i widzimy się w piątek. Elo!